Siema, postanowiłem zrobić aktualizację albumu Euro dwa dwadzieścia. Sorry, kot chce wejść i się strasznie gadatliwy zrobił, także przepraszam za niego z góry. E, dzisiaj pokażę Wam, <clears throat> jak już wygląda album. Bo troszeczkę się pozmieniało. No ale pokazujemy po prostu tam kartkę z brakami, ale to musiałbym ją troszeczkę uzupełnić, bo troszeczkę tego doszło. Ostatnio z wymiany Allegro. Trzy rarki, to się nic nie zmieniło. Mbappe, Kane, Ronaldo. E, tu brakują już tylko dwa stadiony, czyli dwunastka i dwadzieścia sześć, pozostałe wszystkie są. Magic Momenty tak samo. <clears throat> Dalej zespoły to tak. Austria jest kompletna. Także tak z góry będę pokazywał. Austria komplet. Z Belgii brakuje nam jednego piłkarza tutaj. Jest to fans, tylko nie pamiętam który. Witsel chyba. Z Chorwacji cztery karty brakują. Fansy, dwa, kapitan i bazówka. Z Czech brakuje tylko Herb. Dania komplet. Anglia dwie bazówki brakują i fansa. Trenta. Hiszpania komplet. Finlandia brakuje Eleven i fans. Leży Toivio. Francja komplet. Niemcy komplet. Z Włoch brakują dwie bazówki. Z Holandii brakuje bazówka. Z Polski brakuje Herb i fans, Glik. Z Portugalii brakuje kapitana Cristiano Ronaldo. Z Rosji brakuje jedna bazówka. Ze Szwajcarii brakuje tylko i wyłącznie Herb. Ze Szwecji dwie bazówki. Turcja komplet. Ukraina brakuje bazówka, kapitan oraz Eleven. No i Walia jest kompletna. I teraz karty te specjalniejsze. Czyli tak, goalstopery brakuje tutaj tylko i wyłącznie Pickford. Pozostałe są ostatni doszedł Schmeichel. Z obrońców brakuje tylko ten tutaj. To jest z Rosji, Dzikija chyba. Pozostałe już są. Z keyplayerów brakują dwa. I teraz nie pamiętam, które to są.
Wydaje mi się, że Kroos brakuje na pewno, a drugi to nie pamiętam. Eee, I tutaj z Goal Machine brakują też dwa. I brakuje Werner. I brakuje chyba Griezmann. Tak, Griezmann brakuje. A, a tutaj chyba brakuje Kroos i, i Pogba, wydaje mi się. Dobra. Eee, tutaj to, to było już dawno temu. Dokończone All Round Player. Z multiple tutaj jedna karta Wall. Nie pamiętam która. Z Midfield tutaj są trzy kompletne. A tu mam trzech brakuje. Tu jedna karta Attacking Trio. No i tutaj te zespoły to już są wszystkie. Jest Bośnia, Białoruś, Bułgaria, Gruzja, Węgry, Irlandia, Islandia, Izrael, Kosowo, Macedonia, Północna Irlandia, Norwegia, Rumunia, Szkocja, Serbia, Słowacja, logo euro i maskotka. No i jeszcze <clears throat> e, limitki. Dolberg, Kane, Ali, Ramos, De Gea tutaj ostatnio doszedł, Ceballos i Lot. E, Griezmann, Mbappe. Tutaj mamy Kimmicha, Neuera, Gnabrego, Bernardeschi, Donnarumma, Immobile, Milik, De Jong, De Beek, Krycha, Szczęsny, Piątek, Miranczuk, Forsberg, Konoplianka, Bale i Ramsey. Jeszcze na sam koniec jest karta sto pięćdziesiąt coinsy. No i to jest cały album, brakuje coś koło czterdziestu kart, zaraz to, a w sumie przeliczmy razem. sześć, siedem, osiem, osiem kart na razie, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści, trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy, trzydzieści cztery, trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, trzydzieści siedem, trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć, czterdzieści, czterdzieści jeden, czterdzieści dwa, czterdzieści trzy, czterdzieści trzy karty jeszcze brakują, ale no myślę, że na spokojnie uda się to dokończyć. Chciałbym jeszcze w tym roku to dokończyć. I co? I to byłoby chyba tyle w tym filmiku. Album szybki do zebrania. To w sumie tyle. Trzymajcie się, cześć.